Pierwsza część sezonu była też nieudana dla waszej drużyny. Czy to ma jakikolwiek związek ze zmianą dyrektora sportowego?
Nie, nie, to nie ma wcale związku, jeżeli chodzi o, chodzi całkiem o Bjarne Riisa, tak? To nie ma, nie ma żadnego związku, wszystko jest tak, jak ma działać, po prostu, po prostu chyba, ja myślę, że to było tego za dużo i, i tyle. Czasami, czasami kolarze są tacymi po prostu sport, takimi sportowcami, że, że po prostu trochę, trochę za dużo nie wychodzi zawsze dobrze. Lepiej jest odpocząć jeden dzień więcej i, i być lepiej zregenerowanym, być mocniejszym. Drużyna teraz jedzie Giro Italia z Contadorem i, i jadą po wygraną. Mają bardzo mocny skład, mają Romana Kreuzigera, mają Ivana Basso. Ja myślę, że to jest drużyna na wygranie Giro Italia, a później jest jeszcze mocniejsza drużyna na Tour de France, więc, więc na pewno Tinkoff Saxo Bank będzie od, od maja już będzie rządził na, na, na szosach światowych. Teraz jeszcze mam trzy cztery dni odpoczynku, a później już, już, już wylatuję na zgrupowanie wysokogórskie. Wylatuję z moim kolegą z drużyny, z Pawłem Poljańskim. Jedziemy trenować i później Tour de Suisse, Mistrzostwa Polski i Tour de France. Na razie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy pojadę w Tour de Pologne, ale, ale na pewno okaże się zaraz po, po Tour de France, czyli no myślę, że już w połowie Tour de France, czy ja pojadę Tour de Pologne, czy nie. Jeżeli, jeżeli miałbym jechać w Vueltę, to nie pojadę Tour de Pologne, a jeżeli nie pojadę w Vueltę, to pojadę Tour de Pologne.
A Vuelta jako lider?
Raczej tak, Vueltę będę miał, będę, będę miał w zapasie, czyli jako lider i z tego się bardzo cieszę. Chociaż jeszcze nie wiadomo, tak jak powiedziałem, czy będzie Tour de Pologne, czy Vuelta España. Muszę, musimy to uzgodnić jeszcze z, po prostu z dyrektorami sportowymi, po prostu jak się będę czuł po, po Tour de France, to zależy. Jeżeli ja będę się czuł naprawdę dobrze po Tour de France, to mogę jechać i Tour de Pologne, i Vuelta España.
A Mistrzostwa Świata jeszcze we wrześniu?
Oj, oj, to już, to już powiem szczerze, że będzie ciężko. Będzie ciężko, bo jak jeżeli pojadę i, i Tour de Suisse, Tour de France, Tour de Pologne, Vuelta España, to sama pani może zobaczyć, ile to jest dni startowych i jaki to jest wysiłek dla organizmu, więc, więc ja myślę, że w tym roku nie wiadomo, jak będzie z Mistrzostwami Świata, chociaż chciałbym jechać i, i myślę, że trasa też jest pod Michała, bo jest pagórkowata, więc nawet, nawet jeżeli miałbym jechać jako, jakbym się dobrze czuł, to mógłbym jechać jako pomocnik dla Michała.